Szanowni czytelnicy, ośmielę się zaprosić do lektury mojej książki zatytułowanej bardzo prosto Demokracja. W tej książeczce, bo nie jest ona wielkich rozmiarów, liczy 162 strony, można ją przeczytać w 2 godziny, zajmuję się tym pojęciem właśnie w trzech głównych aspektach. Po pierwsze, piszę o demokracji jako jednej z możliwych form ustroju. Podkreślam, jednej, a nie jedynej czy wyjątkowej, która może być rozważana ze względu na swoje domniemane zalety, ale również i wady. No, przypomnijmy, że klasyczni filozofowie polityki uważali, że jest to jednak, nawet jeżeli jest to szlachetna demokracja, czy uszlachetniona demokracja, to jednak najgorsza z dobrych form ustroju. W drugim aspekcie zajmuję się pojęciem demokratyzmu. I tu sprawa jest już poważniejsza. Demokratyzm to jest po prostu jakby ideologizowanie demokracji, prawda? Czyli no, wchodzi tutaj w jakiś zespół poglądów, no, opartych przede wszystkim na ideologii egalitaryzmu, ideologii właśnie równości, no, która ma konsekwencje bardzo, bardzo niebezpieczne. I wreszcie trzeci aspekt. Taki aspekt, którego autorzy piszący o demokracji, to nawet krytycznie, jeśli tacy są, bardzo rzadko zauważają, jeśli w ogóle. A mianowicie określam to mianem demolatrii. Co to jest demolatria? No, tłumacząc na polski, prawda, słowo latria i demos, to będzie po prostu bałwochwalstwo demokracji, czyli właśnie tak skrajne jej zideologizowanie i uznanie, że jest to w ogóle bezalternatywny system polityczny, ale nawet nie tylko polityczny, tylko obejmujący wszystkie sfery ludzkiego życia i będący zatem w ostateczności właśnie potraktowaniem demokracji jako swego rodzaju świeckiej religii. Prawda? I ta religia, no oczywiście jak każda sprzeczna z ortodoksją, no musi być uznana za rodzaj herezji. Jakiej herezji? Otóż tak jak pisze jeden z cytowanych przeze mnie autorów, kolumbijski myśliciel Nicolás Gómez Davila, jest to herezja antropoteistyczna, czyli stawiająca człowieka w miejsce Boga. A więc no, właściwie gorszej herezji nawet nie można sobie wyobrazić. Dziękuję bardzo za uwagę.